Siemano, siemano. Kto ma już takiego fundamenta, zostawia łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. Dzisiaj wleci nowy filmik, oczekujcie go. No i w sumie możemy zrobić sobie krótki przegląd sklepu. Tutaj mamy taką utopanią. Zniżka jest bardzo dobra. Taki sobie tutaj taniec jest. Tutaj mamy takie, mamy też pana Pieseła, wojownika Teriyaki, jest powrót go. Nie wiem, kiedy on ostatnio był, ale on był bardzo dawno temu. Mamy panią Komando Cieni, też bardzo fajny, ładny skinek. Zestaw Silk Sonic. No i tutaj mamy te futbolówki, panie. Tutaj taki taniec mamy. Tutaj te spocone skinki. Ta pani ogólnie jest fajna. Może sobie ją kupię. No i tutaj ogólnie Star Wars. Jeżeli ktoś nie oglądał jeszcze Star Warsów, to zachęcam do oglądnięcia, bo jest to naprawdę fajny yy, serial. Był też Mandalorian, więc no jak widać szturmowiec też epicki jest tutaj. Mm, tutaj mamy Powiew Miłości, Dama Kier. Ona nie jest za bardzo spocona, powiem wam. Więc nie wiem, jak ktoś lubi karty, to można ją kupić, ale jak nie, to nie. Tutaj mam czachę, już ją posiadaną. Tutaj takie tańce. No i to w sumie tutaj jeszcze są pakiety w Minty Legends, coś takiego. No i dobra, żegnam was y, tym y, kwia- bukietem kwiatów. No i widzimy się dzisiaj jeszcze później na odcinku. Dobra. Do widzenia i trzymajcie się. Cześć.